Cześć, siema, ja jestem W3X0, dzisiaj zapraszam was na odcinek, powiedzmy, z FIFA. Dzisiaj przygotuję dla was przewidywania ważnych meczy, które, jak wiecie, są w czwartek o 19, ale warto już wiedzieć o tym wcześniej, żeby zrobić jakieś inwestycje i sprzedawać graczy na hypie. Więc na pewno jakiś zysk będzie, uważam. Więc tak, tu mamy stronę FIFA Analytics. To wiadomo, każdy się musi czymś posiłkować. Bo jest wszystkim ładniej i wygodniej. To ja przedstawię Wam typy, które według mnie mają największe szanse na bycie w tym tygodniu w ważnych meczach. Przechodząc do sedna sprawy. Pierwszym meczem jest Olympique Lyon, Olympique Marseille, derby. Jak tu widzicie, są nawet nazwane. Nie będę łamał języka, bo francuskiego nie znam. Więc tak, to jest pierwszy mecz. Drugim meczem uważam duże szanse ma Liverpool i Manchester City, no bo jak widzimy, jest to pierwsze i drugie miejsce w lidze i rywalizują ze sobą. To chyba nie trzeba za bardzo tłumaczyć, każdy, kto się choć trochę piłką interesuje, o tym wie. Ale z tych niższych lig bym nie brał pod uwagę. Też może jakiś MK Dons Wycombe, nie wiem, ale nie obstawiam tego. Trzecim meczem, który według mnie ma szansę, to Panathinaikos AEK Ateny. To są derby i w FIFA poprzednie, z tego co pamiętam, te Ateny dosyć często były, więc myślę, że tu jest jakaś szansa. I nie byliśmy jeszcze w drugiej lidze angielskiej, to może pierwszy Derby County i Nottingham Forest. Może. Ale takie same szanse uważam właśnie mają Kaizer Chiefs i Orlando Pirates. To tego nie polecam kupować graczy z tych klubów, chociaż uważam, że jeśli by się któryś z nich trafił, to zysk byłby największy. Znaczy to jest ryzyko, ale większe ryzyko, większy zysk, więc jak chcecie. Uważam, że raczej na pewno będzie derby Olimpiku, derby Liverpoolu, znaczy nie derby w sumie, to jest po prostu dwa najlepsze kluby rywalizujące o pierwsze miejsce. Liverpool, Manchester City. Tu myślę, że cena aż tak graczy nie podskoczy, bo myślę, że tam wymagania nie będą jakieś mega duże. I kupowałbym graczy najbardziej, najchętniej z Panathinaikosu i Aten. Myślę, że tu coś uda się zarobić. No i co, krótki filmik. Mam nadzieję, że miło się oglądało. Dzięki za uwagę i siema.